Jest 1039 rok, niedaleko Szczepanowa przychodzi na świat chłopiec, któremu nadano imię Stanisław. Stań się sławny, mówili rodzice. Byli średnio zamożni, ale na tyle, żeby móc wspierać budzące się powołanie się u syna, który około 1050 roku rozpoczyna edukację w krakowskiej szkole prowadzonej pod okiem tamtejszego biskupa Arona. Polska w tym czasie jest osłabiona po świetności, której nadał jej Chrobry, na tyle tego króla dowartościowano, że cesarz Otto III obiecał, że będzie Polska mogła stać się królestwem, a on królem, gdy przyjechał na zjazd do Gniezna w 1000 roku. To niestety synowie doprowadzili do osłabienia, synowie Bolesława Chrobrego, Bezprym i Mieszko II, i utraciliśmy Pomorze. Więc gdy Kazimierz Odnowiciel w 1034 roku rozpoczynał swoje panowanie, musiał szukać pomocy, po którą udał się za wschodnią granicę do Kijowa i zawarł przymierze z tamtejszym księciem Izjasławem, dając mu za żonę swoją siostrę Gertrudę. Tymczasem Stanisław, u którego rozpoznano talent, zostaje wysłany na studia do Gniezna według zapisów kronikarza Jana Długosza. Natomiast później udaje się na studia do jednej ze szkół uznanych w tym czasie na zachodzie. Najprawdopodobniej chodziło o Liège. Ze Szczepanowa ponad 1200 km, kawałek drogi. Niektórzy twierdzą, że mogło to być Chartres, które było bardziej uznanym ośrodkiem, ale na Liège wskazywałoby to, że biskupi krakowscy poprzedni tam studiowali, więc prawdopodobne jest, że biskup Aron do tego ośrodka na studia wysłał właśnie Stanisława. Mapa nam się na chwilę nie przyda, możemy wracać. W międzyczasie w roku 1058 umiera Kazimierz Odnowiciel, a jego miejsce zajmuje Bolesław Śmiały. Do zmiany też dochodzi w Krakowie. Umiera biskup Aron, a na jego miejsce król wybiera Sułę Lamberta, który od 1000 najprawdopodobniej 60 roku aż do 71 będzie przewodniczył Kościołowi krakowskiemu. Przy nim swoją karierę duchownego rozwijał właśnie też młody ksiądz Stanisław. W tym czasie uruchomiono rocznik krakowski dla notowania ważniejszych wydarzeń. Również stał się Stanisław członkiem kancelarii książęcej przy biskupie Sule Lambercie, ale także służył różnego rodzaju interesom krajowym. Dał się poznać na dworze królewskim na tyle mocno, że Bolesław Śmiały nie wahał się po śmierci Suły Lamberta w 71 roku zaproponować właśnie księdza Stanisława na stanowisko biskupa krakowskiego. Ceremonia mianowania w tym wypadku miała charakter świecki, więc musiał święty Stanisław szukać arcybiskupa, który udzieli mu sakry biskupiej. Udał się więc do Kolonii. Najprawdopodobniej z czasów studiów znał tam tamtejszych biskupów i arcybiskupów. Tam też sakrę otrzymuje i zaraz po powrocie do kraju stara się rozbudowywać sieć parafialną, wspierać rozwój klasztorów. Za punkt honoru wziął sobie biskup Stanisław przywrócenie świetności gnieźnieńskiej metropolii. Został napisany list do papieża Grzegorza VII, który wysłał legatów, a ci przywieźli postanowienia ostatniego synodu rzymskiego i zorganizowali na nowo metropolię gnieźnieńską. Wybrano też arcybiskupa. Dzięki temu, dzięki ofiarnej posłudze biskupa Stanisława, Polska na nowo mogła być pod względem kościelnym niezależna od Niemiec. Było to ważne z wielu względów, gdyż funkcje kościelne, a także ceremonie namaszczania królów wymagały obecności arcybiskupa, którego w Polsce nie było. Wobec słabych Niemiec cesarz Henryk IV był w sporze z papieżem i wobec tego, że mieliśmy arcybiskupa, książę Bolesław Śmiały został namaszczony na króla.
Nowe insygnia królewskie, utracone poprzednio się nie znalazły, zostały przygotowane i rozpoczęła się druga odsłona jakby Królestwa Polskiego. Król zaraz po przyjęciu godności wyrusza na pomoc swojemu kuzynowi na Węgry w 1077 roku i niedługo potem musi się udać, żeby po raz kolejny pomóc swojej ciotce pod Kijów. Tam nie wie o tym, że zostanie dość długo. Zabiera ze sobą znaczną część rycerstwa, wybywają pod Kijów na pomoc. W tym czasie i mieszczanie, i chłopi, i możnowładcy różnego rodzaju zostają sami. Chłopi buntują się, chcą zrzucić z siebie ciężar, który na nich narzucono. Król pozostaje z daleka, chłopi oblegają dwory, zamki rycerskie. Niektóre zdobywają, licząc na to, że będą mieli lepszą pozycję negocjacyjną, gdy rycerze wrócą z wyprawy. Wieści powoli dochodzą do rycerzy, co się dzieje, a król niestety zdecydował, że zostanie jeszcze jedną zimę, czyli spędził pod Kijowem zimę z 77 na 78, a teraz wychodzi na to, że musi zostać, bo sytuacja jest niestabilna, z 78 na 79. I to budzi już ogromne niezadowolenie. Część rycerstwa postanawia go opuścić, srogo mszcząc się na chłopach, którzy pozajmowali ich majątki, mszcząc się na żonach, z których niektóre może okazały się i niewierne, zostawiając króla w ważnej misji, w sumie wystawiając go na pośmiewisko, bo okazało się, że nie ma za bardzo już czego bronić. Na dodatek sam o mało życia nie stracił wobec buntu chłopstwa, na których utrzymaniu pod Kijowem pozostawał. Wrócił i zaczął mścić się na rycerstwie, którego opuściło. Widząc całość, biskup Stanisław zwrócił królowi uwagę nieraz, aż w końcu miało dojść do rzucenia klątwy na króla, albo jak niektórzy twierdzą, biskup zagroził przerwaniem nabożeństwa, jeśli król nie opuści kościoła.
W tym czasie było to bardzo ważne, bo utrata poparcia biskupa czy wsparcia Kościoła oznaczało, że nadzwyczajność, nadprzyrodzoność władzy królewskiej znika, a z tym znika obowiązek posłuszeństwa królowi. Zdenerwowany król w obawie, że może nawet biskup Stanisław jest w spisku z jego bratem i chcą go odsunąć od tronu, posyła wojsko żołnierzy, którzy 11 kwietnia wykonują wyrok na biskupie. Według 1079 roku. Według najstarszej kroniki napisanej przez anonima zwanego Gallem, wyrok miał polegać na pozbawieniu członków ciała arcybiskupa, czyli oznaczało to obcięcie uszu, nosa, palców. Natomiast badania, które wykonano w 900-lecie śmierci biskupa w 1979 wskazują, że miał znaczne obrażenia głowy. Są podania, które twierdzą, że król osobiście poćwiartował ciało biskupa. Musiało stać się coś odrażającego, skoro niemal cała Polska powstała przeciwko królowi i król musiał uciekać na Węgry, bronić swojego życia. W 1079 roku uciekł do swojego kuzyna, w 2 lata później zmarł. Niedługo po śmierci biskupa Stanisława zostały jego relikwie przeniesione do katedry krakowskiej, natomiast w 1253 roku został ogłoszony świętym przez papieża Innocentego III. Rok później, 8 maja, już była uroczystość w Polsce ku jego czci. I tak jest do dzisiaj. Czyli pierwsza uroczystość miała miejsce 8 maja 1254.